Mi się też.
Dzień dobry, witajcie. <clears throat> Kolejna niedziela. Ostatnia 300, słuchajcie, dzisiaj. Miejscowość Teterow. Zakoszowaliśmy 60 gołębi. Wypuszczone 5:20. W tej chwili 9:40. Więc już ponad 4 godziny w powietrzu. I słuchajcie, wiatr dzisiaj, strasznie dziwny znowu. Ogólnie teraz tutaj jest jak gdyby spokojnie zupełnie, ale jest i po trasie to patrzałam i wschodni, i zachodni, no tak to się zmienia, a północny delikatnie od morza, więc no zobaczymy, jak ta ostatnia 300 nam wyjdzie. Okej, są 4 gołębie, słuchajcie. Wow.
Chodź, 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 chodź.
I co, Kaziu? Elegancko, nie? <laughs>
Właśnie.
Kurde, się zdziwiłam, bo wy mówicie, o jeden jakiś gdzieś tam idzie, tak? A ja patrzę, mówię, co to? Przecież mówię, że gołębie siada.
Ja pierni. Widziałeś jakie coś kiedyś?
Nie, pierwszy raz.
Szok.
Syn 630.
Ale z punktu.
Też, ale chyba ten 48 super gołębie siadły. Mała szali ta.
Malutka szali jest, jo.
No.
Jest piąty.
Jedna stolotnik.
45,79 samica.
O, tu jakiś tam ja.
O.
Tutaj.
Okay. Jest kolejny.
Jest ten 65 do Inter.
<clears throat> 12,65 samiec typowany. Już siada.
Tak, to jest on.
O.
Cześć. Cześć. Cześć, Kasia.
Cześć.
No, szósty usiadł. 4 naraz siadły, do Oliego dzwonimy, nie miał nic, ale 4 naraz siadły 7 minut temu. Ten zadzwonił i zaraz do nas siadły 4. To zebramy później. Wyprzedzenie. I punkt.
Okej, 3 kolejne z punktu, pięknie. <clears throat> Tylko zobaczymy, co to za gołębie.
Kurde, chciałem tego typować, mówiłem Katarzynie, tego szaliego białolota, wiesz? Jest ta po hurikanie, ta samica pierwsza, nie?
3, no to mamy 9. Fajnie, wszystko z kierunku idzie.
Jest 12, 12.
12, 12. No kurde.
Ale ja.
Je, komplet, pięknie.
Komplet. 11 na 11. Najlepsza lotniczka oddziału, ona ma 400 coś konflikcie. Jeden jest i ona jest do Inter, jeszcze jeden do Inter chyba i jeden do GMP brakuje tylko.
Jezus Maria, co za gołąb.
A w gołębiach jest 15 gołębi. Kurde, myślałem, że to jest tam 11:30, wkurzyłem, patrzę, kurwa, na zegarze. Czy ona się... Ale ja...
Cały czas w czubie, co?
Co?
Cały czas w czubie idzie.
Cały czas, no. Też ona... Jest białolot, jest ten.
Nie no, szok. Co się dzieje?
Ja.
Aha.
Marciszewska ta białolota jest, ta roczna?
Ale ładnie. Ale ładnie.
Jest 630, też czyta.
Wszystko.
GMP zamknięte, Inter też.
No to dobrze, wszystko. Pozamykane. Pięknie, po prostu pięknie.
15, ale zaraz jak ogłosiłem, to 4 naraz siadło.
Siada.
No, mówiłem o tym kresiaku właśnie. No. Ten tam piątkę za.
No dobra, mamy 15 gołębi, słuchajcie. I w 15 mamy już zamknięte Inter GMP. Pięknie, no kurczę. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Wymagający lot. Ale gołębie radzą sobie fantastycznie. O, kolejne. Chodź, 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 chodź. O, jest, słuchajcie, 23. Samiczka. To jest oryginał Darka Marciszewskiego. Z jajek od niego. Mieliśmy od niego jajka właśnie i to jest z jajka samiczka. 8, 6, 2, 3. Ulubienica Oliwii zresztą. Okej.
Tak, właśnie było pozamykane. Oj. O, Katarzyna twoja. Teraz.
0, 2.
0,2, no.
Jest.
Siadać, kurde, jeszcze konkurs. Cały czas ona w rocznych dobrze stoi.
O, krążą.
To jest nasz gołąb? To nie jest nasz gołąb. Albo pióro złamane.
Nie, białolot.
A nie, to ta białolotka jest. Dobra, dobra.
Wszystko, wszystko. Jeszcze
Jeszcze jeden. A górą jeszcze jeden.
U góry jakie statki. I biały się przytrzymał.
Mhm.
Co tu się dzieje?
Z góry Ale uważaj na głowę trzeba.
Nalot.
Jeszcze.
Ale te cztery to one będą miały dobry czas. Na pewno. Ta pierwsza. Słuchajcie, usiadła właśnie samiczka roczna, czyli tak jak widać 58 gołębi z 60 zakoszowanych. Tak więc lot jak najbardziej udany. Ostatnia 300, tak jak już Wam mówiłam, w tym sezonie. I słuchajcie, gołębie naprawdę siadły bardzo fajnie, tak. Tak jak Wam wspominałam, no ten lot nie był najłatwiejszy, tak, bo część trasy w dziób centralnie, sporo trasy bezwietrznie zupełnie, a więc gołębie naprawdę musiały popracować. A proszę bardzo, <laughs> 02 nasza też bardzo ładnie się zameldowała dzisiaj. Tak więc pięknie, pięknie sobie radzi w tym sezonie nasza roczna samiczka. Słuchajcie, 12:12. Kurczę, siódma chyba, szósta albo siódma na zegarze. Więc znowu konkurs i to piękny konkurs, taki słuchajcie, w czołówce. Więc na komplecie. Fantastyczna samica. Nie no, ogólnie mówię, już troszeczkę można podsumowywać sezon powolutku. Tak więc jestem na pewno bardzo zadowolona, bo gołębie, tak jak widzicie, no idą naprawdę równo, powtarzają przede wszystkim, więc no bardzo, bardzo fajnie, tak?
No, maraton tydzień temu, no z wiatrem, no prędkość po prostu zawrotna, więc no ale słuchajcie, i na takich lotach trzeba się obronić, <laughs> bo można się mocno zdziwić. Jesteśmy, słuchajcie, na pierwszej pozycji w oddziale z 50 z całości, więc fajnie. Fajnie, więc za tydzień kolejny maraton, moi drodzy, tak więc fajnie, że no, gołębie właśnie się szybko zleciały, tak? Bo muszą się tutaj na przyszłą niedzielę już szykować ostro. Także zabieramy się do roboty, moi drodzy. No i widzimy się w kolejną niedzielę na pewno. Pozdrawiam Was. Dobry lot.